Nie widać mnie! Widać! Nie widać mnie! Widać! I nie widać mnie! Widać! Co ty robisz? Gram w nie widać mnie widać! Grasz ze mną? Dlaczego nie mam takiego powodzenia u kobiet? No. Przecież jestem miły, potrafię się zatroszczyć. <słyski> <słyski> Zupełnie tego nie rozumiem. Adam! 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 Adaś! Adam! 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 Patrz na ten jej kościsty tyłek. No, właśnie patrzę. Gdzie ty się tam patrzysz?! O. Stary, nie wiem czy my możemy tak tutaj. Spoko, przecież nikt nie idzie. Co to było? To tylko mój zamek. Łoł, wow, a skąd oni się wzięli? Wiesz, że nie mogę tak przy publiczności. Adam! Adam! Adaś! Adam! Adam! Kaczyński! Cóż, Kaczyński! Tus. Kaczyński! Tu, Kaczyński! Tus! Mamo! Cicho! Mam na rano do roboty. Szanowanko, Stefan. Witaj, Mieciu. Słuchaj tego. Węż mówi do węża. Czy my jesteśmy jadowite? Śmiertelnie, a co? Bo właśnie ugryzłem się w język! Bądź w język! Bądź w język. Bądź. Ty jak się to powiesz? Adam! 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 Adaś! Adam! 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 Adam. Adam. Proszę szeroko otworzyć Aha. Wybiera się pan gdzieś w te wakacje? Tak, tak. Proszę nie mówić, gdy trzymam ręce w pańskich ustach Ja się z żoną wybieram za granicę Jedziemy do zoo, do Frankfurtu Ona ma tam rodzinę Ma pan dzieci? Proszę nie mówić, bo nie mogę pracować Coś tam z tyłu chyba jest nie tak Czy pan je głównie banany? Czwarty raz panu nie powtórzę Proszę nie mówić, gdy operuję w pańskich ustach Dobra, no to muszę tego spróbować no, nie takie złe. Teraz muszę powąchać pański oddech. O. To było mocne. Muszę się położyć na chwilę. O Boże. Adam! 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 Adaś! Adam! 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 Drodzy państwo, w dniu Co? dzisiejszym nasze zoo zamykamy za 15 Co? minut. Jeszcze wcześniej Nie si w ogóle. To no. będzie nas z powodu kwarantanny. Andrzej jest chory? Stary, wybiłem 12 kaw, już teraz nawet nie mogę mrugnąć. W dodatku słyszę, jak bije mi serce. Wodek też wypił 12 kaw, a proszę trwać trzy godziny temu, ja dalej nie mogę. A nie, to nie Adam. To Witek! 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 Witek!